Spójrzmy na podpunkt A, czyli tak, na początek rysujemy oś liczbową, zaznaczmy sobie minus dwójkę. No i teraz tak, musimy to poprawnie odczytać, czyli x są większe od minus dwójki, czyli liczby większe są po stronie prawej, tak jak tu mamy 0, zobaczcie. No to dalej będzie 1, 2, 3, 4, 5, czyli jeżeli kierujemy się w stronę prawą, to mamy coraz większe liczby, czyli na pewno ten nasz przedział musi być skierowany w stronę prawą. No ale jeszcze pozostały kółeczka, bo może być albo kółeczko zamalowane, takie, albo może być kółeczko niezamalowane. No i teraz, jeżeli mamy znak albo większy, albo mniejszy, to znaczy, że kółeczko jest niezamalowane, bo nas interesują liczby większe, na przykład od minus dwójki, a nie równe minus 2. Bo gdy mamy tą dodatkową kreseczkę, czyli mamy znak większy bądź równy, albo mniejszy bądź równy, to wówczas kółeczko jest zamalowane, ponieważ to by oznaczało, że ta liczba, czyli gdybyśmy mieli tak, także spełnia podany warunek. I tutaj kółeczko byśmy zamalowali, natomiast ponieważ mamy znak tylko większości, no to kółeczko musi być otwarte. No i to będzie ten przedział, który nas tutaj interesuje. To są wszystkie informacje, które musicie znać, żeby poprawnie sobie zaznaczać dany przedział na osi liczbowej. No dobra, mamy kolejny przykład. Tutaj mamy 1,25, czyli zaznaczmy sobie. Teraz mamy znak mniejszy bądź równy, czyli już wiemy, że kółeczko jest zamalowane, to możemy zaznaczyć. I liczby mają być mniejsze, czyli jeżeli mamy mieć liczby coraz mniejsze, to musimy kierować się w stronę lewą, czyli przedział wygląda w ten sposób. No i spójrzmy na podpunkt C, czyli mamy tak, liczby będą większe bądź równe na pewno. No tak mamy większe bądź równe, to kółeczko zamalowane, czyli zaznaczymy sobie minus 20, żeby było widać, że kółeczko jest zamalowane. No i liczby mają być większe bądź równe, czyli większe to będą w stronę prawą, czyli zaznaczamy to sobie, zobaczcie, w ten sposób i to będzie przedział.